Sorry, szwagier, ale już będę leciał, bo jak za późno wrócę i to jeszcze na bani, ach, jak mnie Zośka kopnie w szyję, to zabije. <laughs>
A, bo ty źle to robisz. Ja mam złoty środek na to. Mi żonka nigdy awantur nie robiła, jak wracałem po pijaku.
No ale jak to źle? Wracam po cichutku. Buty już na zewnątrz zdejmuję. Drzwi nasmarowałem, żeby nie skrzypiały. Kładę się po ciemku, a i tak zawsze się budzi i awantura gotowa.
No właśnie o tym mówię. Źle to robisz.
No to jak ty to robiłeś?
No normalnie. Wracam do domu, to całe osiedle słyszy, że ja idę. Napierdalam buciorami po drodze i krzyczę: kochanie, idę do ciebie. Tylko chwilę wlezie, rzucam buty w jeden kąt, ciuchy w drugi. Idę pod prysznic, jak dam radę, jak nie dam rady, to nie idę. I śpiewam na całe gardło. A potem wkraczam triumfalnie do sypialni i krzyczę: a teraz będzie seks stulecia.
I co?
Co, co? Jeszcze nigdy się nie obudziła.
O skurwesyn. Dwa piwa poproszę.